W okolicach Krzyża Wielkopolskiego na remontowanej linii kolejowej Poznań-Szczecin powstał bypass. To konstrukcja, która została wybudowana po to, aby ruch pociągów w trakcie prac mógł odbywać się bez zakłóceń. O szczegółach Wojciech Wysopal. Linia Poznań-Szczecin od lat czekała na gruntowną przebudowę. Inwestycja, która w tej chwili jest tu prowadzona, to jeden z największych kolejowych placów budowy w Polsce.
Mieszkam w Pile, przyjeżdżam tutaj do Krzyża Wielkopolskiego, dlatego że jak jeżdżę do Szczecina, a bywam w Szczecinie kilka razy w roku, to wolę przyjecha- pojechać pociągiem Intercity, gdzie jedzie się komfortowo, stają tylko na kilku stacjach, niż jechać samochodem dziesiątką, gdzie te sto osiemdziesiąt kilometrów jedzie się tragicznie.
Mimo remontu ten komfort cały czas jest utrzymywany. W ramach inwestycji, w miejscu, gdzie linia z Poznania do Szczecina krzyżuje się z linią Kostrzyn-Tczew, powstał bypass.
Myślałem, że to jest wzmocnienie tego wału tutaj, który, którędy biegnie linia Poznań-Szczecin. Ale później, jak się dowiedziałem, że tu będzie zbudowany zapasowy jakiś bypass, objazd, czyli linii tutaj tej, która ma być remontowana, czy też budowana Poznań-Szczecin.
Bypass ma długość ponad czterystu metrów. Poprowadzony został na nasypie o wysokości ośmiu metrów, a nad linią Kostrzyn-Tczew został wybudowany tymczasowy wiadukt.
Ten tymczasowy bypass powstał w okolicy Krzyża Wielkopolskiego po to, by w czasie modernizacji tej trasy umożliwić sprawne podróże pociągiem bez konieczności przesiadania się do zastępczej komunikacji autobusowej.
Po remoncie czas podróży z Poznania do Szczecina będzie trwał niespełna dwie godziny. Przygotował Wojciech Wysopal.